Ktoś mi napisał, że prawdopodobnie to jakiś kamień albo cokolwiek w tym stylu, ale ty wykluczasz taką możliwość.
No raczej nie. Rozszarpane.
Często przyjeżdżają do was ludzie z orysowanymi samochodami?
Powiem Ci, jeżeli jest to kolor zwykły, standardowy, czyli ktoś zmienia z czerwonego na żółte, raczej się to nie zdarza, ale właśnie przy takich foliach, które rzucają się w oczy, albo kolorach samochodów, no to niestety nie wiedzieć czemu częściej się to wydarzy. Nie wiem, może kogoś ogarnia frustracja i, i tak to rozładowywuje. Ciężko powiedzieć, niestety im droższa folia, tym częściej to się zdarza. Został on wykupiony z wojska, był on jeżdżącym radarem, a my wykonaliśmy zabudowę typu kamper. Na tamtej ciężarówce wykonaliśmy dom.
Duży w maluchu ekstra. Zaprasza Filip Nowobilski.
Kamila możesz zapytać, Putny, jak będziesz miał z nim kiedyś kontakt, on ma parę razy problem ze swoimi samochodami, że coś porysował chamsko, ale były na przykład takie złote Ferrari jeździło po prostu. To u mojego kolegi się to oklejał non stop gdzieś i to ewidentnie to klucz, to coś.
Prowadzenie kanału na YouTubie to świetna przygoda. W czasie realizacji nagrań poznaje się nie tylko ciekawych ludzi, ale także bierze udział w unikatowych wydarzeniach, takich jak na przykład wyjazdy prasowe organizowane przez Kajetana Kajetanowicza i jego team. Jednak czasami zdarzają się sytuacje, które ciężko zrozumieć. Gdy zauważyłem uszkodzony zderzak, to od razu zadzwoniłem do Rafała z Dream Car i byłem mocno zaskoczony jego opinią, którą słyszeliście na wstępie odcinka. Zostawcie po sobie polubienie. W ten sposób zwiększymy zasięg filmu i być może dowiemy się prawdy o uszkodzeniach. Jak przyglądałeś się temu uszkodzeniu, to przypuszczasz, że z czego się ono mogło wziąć?
Wiesz co, no wyjścia są dwa. Yy, albo był to nieszczęśliwy wypadek, albo po prostu, można powiedzieć, akt wandalizmu.
Naprawdę ktoś mógłby przerysować złotego malucha?
Wiesz co, tak to wyglądało. Dość takie tępe przejechanie i to tak trochę nietypowo, bo pod spodem. Gdyby, gdyby ktoś się wywrócił, no to raczej gdzieś góra, przód, a to tak troszkę pod spodem.
Jasne. Pamiętam, że jak opublikowałem na Instagramie zdjęcie tego uszkodzenia, zresztą serdecznie zapraszam wszystkich widzów na Instagram także, to ktoś mi napisał, że prawdopodobnie to jakiś kamień albo cokolwiek w tym stylu, ale ty wykluczasz taką możliwość.
No raczej nie. Rozszarpane. To folia P P F i, i folia kolor są bardzo mocne i trzeba się naprawdę postarać, żeby coś takiego uszkodzić.
Często przyjeżdżają do was ludzie z orysowanymi samochodami?
Powiem Ci, jeżeli jest to kolor zwykły, standardowy, czyli ktoś zmienia z czerwonego na żółte, raczej się to nie zdarza, ale właśnie przy takich foliach, które rzucają się w oczy, albo kolorach samochodów, no to niestety nie wiedzieć czemu częściej się to wydarzy.
Naprawdę przyjeżdżają do was klienci, którzy mają porysowane samochody oklejone folią? To jest jakaś forma zawiści, czy jak to tłumaczyć?
No, chyba zazdrości. No, Nie wiem, może kogoś ogarnia frustracja i, i tak to rozładowywuje. Ciężko powiedzieć, niestety im droższa folia, tym częściej to się zdarza.
No to w takim razie pierwsze koty za płoty, ale na waszym parkingu przed Dreamcarem zauważyłem także Magirusa o takim spektakularnym wyglądzie. Co to za pojazd?
Jest to pojazd naszego klienta z Danii. Został on wykupiony z wojska, był on jeżdżącym radarem, a my wykonaliśmy zabudowę typu kamper. Czyli po prostu na tamtej ciężarówce wykonaliśmy dom.
A powiedz mi proszę, dlaczego maluch jeszcze nie ma kół, bo pewnie widzowie się zastanawiają, co się tutaj wydarzyło.
Felgi były regenerowane, odnawiane, odświeżane może bardziej na kolor biały oraz czekamy na nowe oponki.
Ile takie felgi wypiaskowane myślisz, że będą w stanie wytrzymać w samochodzie?
Wiesz co, no mało jeździsz, więc podejrzewam, że kilka, kilka lat powinny jeszcze służyć.
Przez kilka kolejnych lat posłużą mi także nowe siedzenia. Bazę do nich uzyskałem od jednego z widzów, a następnie szkielet podrzuciłem do tapicera. Postanowiłem sobie je sprezentować po tegorocznej kolizji na warszawskim Mokotowie, o której szerzej opowiadałem parę miesięcy temu. A propos prezentów, to w związku z okresem świąteczno-noworocznym przypominam, że świętym Mikołajem może zostać każdy z nas. I to nie tylko od święta. Z aplikacją Orlen Vitay możecie zbierać punkty Witaj, a następnie przeznaczyć je na wsparcie potrzebujących. Jak to zrobić? To prostsze nawet od kupowania świątecznych prezentów. Wystarczy wejść na stronę witaj kropka p l i w zakładce Fundacja Orlen wymienić zebrane punkty na wybrany cel społeczny. Pomagać możecie między innymi dzieciom mieszkającym w rodzinnych domach dziecka, zwierzętom będącym pod opieką schronisk, czy ofiarom wypadków. To ty, drogi widzu, decydujesz, dla kogo zostaniesz świętym Mikołajem. Wejdź na witaj kropka p l i sprawdź w zakładce Fundacja Orlen, jak na co dzień wspierać jej działanie. A teraz zapraszam Was na wspólny przejazd z Kajetanem Kajetanowiczem. Porysowanie malucha było na pewno najmniej przyjemną sytuacją, która spotkała mnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Żeby nie mówić o samych negatywach, muszę dla kontrastu wspomnieć o najbardziej emocjonujących chwilach mijającego właśnie roku. A do nich na pewno zaliczyć mogę przejazd z mistrzem świata. Zatem udajemy się na tor w Kielcach.
Spodziewam się niespodziewanego, wiesz.
Wszystko okej.
Eee, tak, Filip. Mam nadzieję, tak, jedziemy. Mam nadzieję, że już możemy jechać. Na kolankach. Ręce spokojnie. Tak. Jedyneczka, dwójeczka. Stage włączamy. O, i tu jest tak ciaśniutko, bardzo. O, i tutaj też jest tak ciasno.
I schłodzimy sobie.
Jasne, jasne. Nie chciałem ci przerywać, <laughs> dekoncentrować, ale no emocji mnóstwo.
Dzięki, panie. <laughs> Dzięki.
Ah.
To jest taki, taka próba mniej więcej bez tego leśnego odcinka, którą jeżdżę na testach przed e, e, Barbórką Warszawską. Jest takie kręcenie właśnie, jest beczka.
Ale tu właśnie ćwiczysz, tak?
Tu testuję, no.
Tutaj. Mhm. No fajnie.
Najlepsze jednak są takie odcinki szutrowe, wiesz?
Tak.
E, szybkie między drzewami, w sensie najwięcej wrażeń i tam jakby ta wyobraźnia z kolei e, no, no musi się ruszyć, nie?
Tak. Pewnie.
Ale, ale też te auta pokazują różnicę e, na takim odcinku, gdzie wiesz, gdzie skaczesz, gdzie są takie dziury, e, podbicia, które, wiesz, których nie jesteś w stanie no, seryjnym samochodem przejechać.
Oczywiście.
To wtedy to robi największe wrażenie. Ale tutaj taka zabawa też fajnie. Też się można rozpieprzyć, wiesz, jak widziałeś, nie?
Pewnie. No tak.
Dzięki ci, panie.
Podziwiam, dzięki wielkie, naprawdę. <laughs> Szacunek.
<laughs> Dzięki.
I bąbelki, tak? Filip, jak było?
Tak. Nie wiem, czy o coś mnie pytasz, czy nie, bo straciłem, że tak powiem, zdolność wysławiania się po
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o osiemnastej. Czytał Tomasz Knapik.